W naszym studiu kolejny gość i kolejna ważna rozmowa o finansach, a te w rozwoju małych i średnich firm są bardzo, bardzo istotne. Pan Robert Koszut, prezes Dolnośląskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Od rana rozmawiamy na kongresie o tym, jak wspierać te mikro, małe i średnie spółki. Ten region uchodzi za jeden z tych regionów w Polsce, gdzie tego typu działalność firmowa rozwija się bardzo dobrze i bardzo szybko, wręcz promieniuje ta przedsiębiorczość stąd, z Dolnego Śląska na resztę kraju. Jaką rolę w tym wszystkim odgrywa DFR?
Od razu sprostuję, nie tylko małe, mikro i średnie spółki, ale również działalności gospodarcze, także nie mówimy tylko o podmiotach kapitałowych, o spółkach, ale również o jednoosobowych działalnościach gospodarczych.
No to mikro, czy nie?
Tak, to mikro. Mogą być też małe, średnie, w zależności ile osób zatrudniają, jakie mają roczne obroty.
Okej.
Natomiast jeśli chodzi o sam odbiór kongresu, powody, dlaczego się tu dzisiaj spotkaliśmy, dlaczego na Dolnym Śląsku, oczywiście jest to związane z misją statutową Dolnośląskiego Funduszu Rozwoju, który jako jednostka podległa Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Dolnośląskiego. Jego misją, tak jak wspomniałem, jest wspieranie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw zlokalizowanych tutaj w województwie dolnośląskim, takim, które prowadzą tutaj działalność, mają oddział. W związku z tym wspieramy je kapitałowo poprzez system pożyczek, poręczeń, wejść kapitałowych polegających na obejmowaniu udziałów w spółkach, tak zwany venture capital, jak również na szeroko rozumianej akcji informacyjnej, która może polegać na takim wydarzeniu jak dzisiaj, gdzie jest organizowany kongres, ale również innych projektach, jakie na przykład z początkiem tego roku rozpoczęliśmy w postaci tak zwanych dolnośląskich liderów biznesu, gdzie celem było dotarcie do przedsiębiorców w każdym powiecie naszego województwa. I można powiedzieć, że ten kongres jest w tym roku takim zwieńczeniem też tego projektu, który okazał się dużym sukcesem, z dużym zainteresowaniem i oczekiwaniami też przedsiębiorców było to, aby zorganizować coś większego, gdzie będzie można jeszcze bardziej zintegrować to środowisko i informować o bieżącej ofercie.
Jakie wsparcie, jakie instrumenty są dostępne dla tego regionalnego przedsiębiorcy, które być może nie są dostępne z tego programu na tym szczeblu bardziej już ogólnokrajowym?
Dolnośląski Fundusz Rozwoju dysponuje pieniędzmi, tak zwanymi pieniędzmi, które powracają do województwa z wcześniejszych perspektyw finansowych z funduszy europejskich. My dysponujemy środkami z lat 2007, 2013, 2014, 2020.
Czyli taki trochę recykling <laughs> tych funduszy, które nie zostały wykorzystane.
Tak jest, tak jest. One zostały wykorzystane, wróciły do województwa i teraz kolejne wykorzystanie polega na tym, że są to już środki kierowane na instrumenty zwrotne. O ile wcześniej możemy mówić na przykład o systemie dotacji, To tutaj mówimy już tylko i wyłącznie o instrumentach zwrotnych, czyli na przykład pożyczkach. Dolnośląski Fundusz Rozwoju kieruje na rynek poprzez swoich pośredników pożyczki obrotowe, inwestycyjne, poprzez Dolnośląski Fundusz Gospodarczy rozprowadza poręczenia. Także tymi produktami finansowymi poprzez naszych pośredników staramy się zainteresować dolnośląskich przedsiębiorców. Są to produkty z niższym oprocentowaniem, z mniejszymi obostrzeniami, jeśli chodzi o akceptację ryzyka, bez prowizji, także na warunkach korzystniejszych, my określamy niekomercyjnych, niż w systemie bankowym.
To jest właśnie ta Dolnośląska Pożyczka Obrotowa, tak? To jest to, o czym pan mówi?
Tak.
Czy to są jeszcze inne instrumenty?
Dolnośląska Pożyczka Obrotowa jest to produkt, który wprowadziliśmy w połowie bieżącego roku do 600 tysięcy złotych na 5 lat. Całkowita alokacja tego produktu to 180 milionów złotych. Widzimy, że już się rozchodzi ten produkt bardzo szybko i będziemy musieli uruchamiać kolejne transze. W poprzednich latach na przykład były to pożyczki, które zapewniały przedsiębiorcom przetrwanie okresu covidowego, czyli mówiliśmy tutaj o przedsiębiorcach poszkodowanych w czasie pandemii. W związku z tym, tak jak wspomniałem, jest to szeroki zakres pożyczek, które oferujemy naszym tutaj lokalnym przedsiębiorcom.
Czyli one nie dość, że przetrwają, to jeszcze będą rozwijane.
Tak, no temu służy, żeby to były przede wszystkim pożyczki inwestycyjne na przykład zakup nowych środków trwałych, nowych maszyn, urządzeń, ale również pożyczki obrotowe na taką bieżącą działalność w związku z funkcjonowaniem firmy, opłata wynagrodzeń, kosztów energii, leasingi. Tutaj w ten sposób staramy się tych przedsiębiorców zabezpieczać, aby mogli przeznaczać pieniądze na inwestycje bądź bieżącą działalność.
A jak ważna rola jest partnerów tych lokalnych, dystrybucyjnych te środki?
Tak, my działamy jako...
Dolny Śląsk to jest duży region.
Tak. Dlatego korzystamy z kilku co najmniej partnerów w postaci regionalnych agencji rozwoju. W każdym mieście byłym wojewódzkim posiadamy jedną bądź dwie takie agencje, które zapewniają wsparcie właśnie dla lokalnych przedsiębiorców. W bardzo dobry sposób się to sprawdza, ponieważ lokalnie przedstawiciele tych funduszy znają tych przedsiębiorców, niektórzy wracają po pożyczki drugi, trzeci, czwarty raz, wcześniej spłacając oczywiście poprzednie. Także ten bliski kontakt przedsiębiorca, lokalna agencja się sprawdza. Gdybyśmy chcieli wszystko robić poprzez Dolnośląski Fundusz Rozwoju z Wrocławia, to próba dotarcia do tego lokalnego przedsiębiorcy byłaby obarczona większym ryzykiem.
Gdybyśmy porównali stopień i łatwość dostania takiego wsparcia z funduszu dziś i 5 lat temu, jak to się zmieniło? Jest to łatwiejsze?
Myślę, że na stałym, dobrym poziomie to wygląda. Tutaj nie mówiliśmy, oczywiście był ten okres pandemii, gdzie możliwość korzystania z tych produktów był ograniczony, to był okres szczególny, ale wtedy bardzo szybko fundusz w bardzo elastyczny sposób zareagował, uruchamiając te środki momentalnie. To jest właśnie przewaga takiego funduszu regionalnego, który działa bardziej elastycznie niż instytucje bankowe, nie jest ograniczony wieloma przepisami prawa bankowego. W związku z tym to wsparcie może trafiać szybciej na lepszych warunkach bardzo często.
Ostatnie jeszcze pytanie dotyczące przyszłości. Jak pan myśli, które dziedziny gospodarcze wy jako fundusz chcielibyście wspierać, powiedzmy, w najbliższych 5 latach? Naprowadzę trochę pana, tak? Bo z jednej strony na przykład mówi się bardzo dużo o potrzebach energetycznych, z drugiej też na tym kongresie słyszymy o bezpieczeństwie, tak? Że to jest też coś, pewien sektor, w który no, trzeba inwestować. A jeszcze są rzeczy, no, choćby związane z OZE.
Tak. Dolnośląski Fundusz Rozwoju działa w oparciu o tak zwane strategie inwestycyjne zatwierdzane przez Zarząd Województwa Dolnośląskiego, czyli my przedstawiamy plan działania na kolejne lata. Tam jest również taki plan rozpisany pożyczek, na jakie cele chcemy je dystrybuować. I między innymi, tak jak pan wspomniał, planujemy w przyszłym roku uruchomić pożyczkę na cele obronnościowe dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców. W planach mamy również pożyczkę środowiskową związaną z odnawialnymi źródłami energii. Także reagujemy na bieżąco, korzystając z tych dokumentów zatwierdzanych przez Zarząd Województwa, patrząc jakie potrzeby na rynku występują, jakie są oczekiwania przedsiębiorców i wtedy uruchamiamy te produkty. Tak jak wspomniałem, działamy elastycznie, jesteśmy gotowi bardzo szybko przygotować takie produkty i je wdrożyć. W związku z tym możemy szybko patrzeć, co się dzieje na rynku i reagować.
A jak pan teraz słucha przedsiębiorców tu na kongresie, to w co oni by chcieli inwestować? Mówią coś? Jak oni widzą przyszłość?
Przedsiębiorcy najczęściej by chcieli otrzymywać dotacje, nie pożyczki, pomimo tego, że one są nisko oprocentowane, to wiadomo, dopóki działa system dotacyjny, to jest to pierwszy punkt obieralności. Natomiast przedsiębiorcy chcą mieć łatwość w dostępie do tego kapitału i to jest ta przewaga nad bankami komercyjnymi, gdzie łatwość uzyskania tej pożyczki bez badania takiego szczegółowego i rygorystycznego biznesplanów daje przewagę funduszowi i tym środkom publicznym.
Prezes DFR, pan Robert Koszut, dziękuję panie prezesie za rozmowę i gościnę w naszym studiu.
Dziękuję.
Za moment w studiu kongresowym kolejni goście, proszę więc nie odchodzić zbyt daleko.